Dzień dobry. Widzieliście Państwo ostatnie tytuły odnośnie Kamila Stocha? Jeżeli nie, to przytoczę, jeżeli tak, to przypomnę. Kamil Stoch zabrał głos w sprawie końca kariery. Kamil Stoch mówi o zakończeniu kariery. Kiedy Kamil Stoch zakończy karierę? Kamil Stoch wypowiedział się o końcu swojej kariery. Jasna informacja w sprawie kariery Stocha. Kiedy koniec kariery Kamila Stocha? Na szczęście nie wszystkie portale internetowe tak się zachowały, miały takie nagłówki i chwała im za to. Ale dlaczego, skąd się wzięły te tytuły i dlaczego? Już odpowiadam. W tym tygodniu mieliśmy ostatnie zgrupowanie reprezentacji Polski przed sezonem 2021-2022. W tym czasie Kamil Stoch udzielił wielu wywiadów, a najczęstszym pytaniem było, kiedy Kamil Stoch zakończy swoją przygodę. No, kurna mać, że tak powiem. Tak się nie robi. Szanowni dziennikarze, dlaczego takich pytań nie zadajecie Robertowi Lewandowskiemu, politykom, czy nawet samym sobie? Dlaczego w studiu na żywo, kiedy dwóch dziennikarzy siedzi, dlaczego dziennikarz X nie zada pytania dziennikarzowi Y, słuchaj stary, kiedy kończysz karierę z mikrofonem? No właśnie, nie robią tak, bo tak się nie robi i nie atakujmy Kamila Stocha, nie zadawajmy mu takich pytań. Żyjemy w XXI wieku, każdy sportowiec ma swoje media społecznościowe i jeżeli będzie się źle czuł, będzie już wiedział, że to już jest koniec, na pewno nas poinformuje. I apeluję do Was, widzowie, czytelnicy, żebyście w ogóle nie wchodzili w takie linki, jeżeli zobaczycie takie tytuły, nie komentujcie tego, nie udostępniajcie tego, ogólnie nie reagujmy, bo to tylko, jeżeli będziemy reagować, to będą większe zasięgi, a tylko tak możemy to szaleństwo zatrzymać, bo to jest nic innego jak szaleństwo. Autorom chodzi tylko o to, żeby były większe wejścia na portale internetowe. Jeżeli nie będzie klikalności, to autor takich tekstów zastanowi się 10 razy, 100 razy, a może i 1000 razy, czy warto takie tytuły publikować, w ogóle takie artykuły, takie pytania w ogóle zadawać. Jeżeli się podoba, dajcie lajka. To wszystko na dzisiaj, co dla Was przygotowałem i do zobaczenia następnym razem.